Witam w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Evil Islands, klątwa zagubionej duszy. Cóż, będzie trzeba sprzedać ten run, dodatkowa energia, gdyż wiedźma go nie umie zrobić, jak już to opowiadałem. No tak samo tu mamy dodatkowy obszar, ale myślę, że tego runu chyba nie będę w ogóle używał, gdyż <clears throat> po prostu w podstawowej wersji gry nie ma takich czarów, które by jego wymagały, no bo cóż, tu żaden. <clears throat> Fajerwerki, ale to i tak nie działa w fajerwerkach ten run, więc do tego się nie da włożyć, tylko extra energy. A tutaj kula ognia, ale jak już mówiłem, ofensywne czary w tej grze nie są zbyt mocne, więc nawet jeśli byśmy dopakowali tutaj Nai do astralnej, elementarnej magii, no to jedna kula ognia, efekt 21, czyli góra 10 obrażeń by to zadawało, więc to się nie nadaje. Nie wiem, może w multiplayerze byłaby lepsza ta kula ognia, ale tutaj się nie nadaje do niczego. Więc jeszcze po co nam kula ognia o dużym obszarze, która nic nikomu nie robi, więc to się mija z celem. W HG modzie jest oczywiście dużo lepiej. Dobra, ale koniec marudzenia. Właściwie to chciałem jeszcze zrobić leczonko dla Nai, ale na razie się z tym wstrzymam, bo jestem mało kasiasty, że tak powiem. Dobra, Estero, opowiedz mi więcej o umarłym mieście.
Mieszkańcy wioski powiadają, że umarłe miasto zostało zbudowane przez gule. Ale to tylko bajki. Powiedziałabym nawet, że bajki starych kobiet, jeśli nie byłabym jedną z nich. <laughs> Hehe. W rzeczywistości miasto zbudowali ludzie, lecz dawno, dawno temu. Opowiem ci o tym.
Rozumiem teraz, kto pozostawił te ruiny, mosty i statuy.
Czy sam chcesz opowiadać historię? Słuchaj i nie przerywaj mi. Ruiny, które można zobaczyć w całym Gipath, są dziedzictwem innego, starożytnego ludu i nikt nic o nim nie wie. Ale nie o nich mi chodziło. Tak więc po zniknięciu tych starożytnych ludzi Gipath pozostał odrębną, odizolowaną wyspą na długi czas. Ale potem ludzie znów tu przybyli. Świat był wtedy zjednoczony i każdy mógł się łatwo wszędzie dostać. Pokrótce mówiąc, jeden król zadecydował o wyglądzie Gipath i wysłał tam swoich żołnierzy i budowniczych. Bardzo szybko w górach pojawiła się forteca i wszystko byłoby dobrze, gdyby nie nadeszła noc niepokoju, kiedy świat podzielił się na oddzielne lądy.
I nie tylko forteca została odcięta od królestwa. Bardzo źle się tam działo. W nocy szkielety zaczęły wychodzić z grobów, aby atakować żywych, a ci od razu zmieniali się w następne szkielety. Tak więc ci mądrzejsi wzięli nogi za pas, a inni po prostu zniknęli. Ludzie, którzy dzisiaj żyją w wiosce, są potomkami tych uciekinierów, a forteca jest nazywana obecnie Umarłym Miastem.
I tutaj mamy bardzo ciekawy, <clears throat> właśnie bardzo ciekawą część historii Gipath, skąd wioska w ogóle powstała i cóż. O tym, czyja to była forteca, jeszcze się troszkę później dowiemy, ale to tak na podstawie takich... Zresztą nie będę mówił, zobaczycie sami. Tak, ładowanie. Ach, zapominam ciągle, że muszę coś mówić, gdzie się ładuje, bo wy nic nie widzicie wtedy ciekawego. Chyba. Nie wiem, może to zmiana rozdzielczości coś pomogła. Tak, zmiana rozdzielczości pomogła. <laughs> Oczywiście, trochę to tak śmiesznie brzmi, myślę, tak mi się wydaje, że ja tutaj mówię, a teraz już wiem, ale wiecie, o co chodzi. Przy okazji mnie wywaliło grę do pulpitu i dlatego musiałem przerwać nagrywanie, ale mniejsza o to. Zapytajmy Erfara o Airi. Szybciej.
Nawet jeśli wnuczka Estery przyszła do wioski, nikt jej nie widział. Ale nie sądzę, żeby to uczyniła. Jej babcia raczej nie jest lubiana.
No ja wiem, czy nie jest lubiana, ty jej na pewno nie lubisz, ale już babur by chciał porobić z nią interesy. Tak mi się wydaje. <clears throat> Kurczę. Środek lata. Jest, a mnie kaszle. Dobra. O wyspach i portalu, czyli to, co właśnie byliśmy na tych wyspach po tą skórę Goga.
Słuchaj, Erfarze, nie rozumiem cię. Najpierw mówisz, że to ważna sprawa, a potem, żeby o tym wszystkim zapomnieć. Teraz już wiem, o czym mówił Gogo.
Och, wybrańcze, czy naprawdę myślisz, że uda ci się dostać na wyspy i powrócić żywym? To naprawdę wielki wyczyn. A teraz zaczekaj. Powinno udać mi się odczytać, co tu napisano. A przy okazji, czy nie widziałeś czegoś szczególnego na wyspach? Może dziwny kawałek skały o kolorze podobnym do oczu Gogo?
Czy to tak powinien wyglądać portal? Nieważne, bo i tak nigdy czegoś takiego nie widziałem. Powiedz, co mówi ten kawałek skóry?
Niestety, nic dla nas cennego. Widocznie pomyliłem się. Co za rozczarowanie. Oczywiście powinniśmy kontynuować nasze poszukiwania portalu, ale teraz, och wybrańcze, musisz mi pomóc w czymś innym.
Nie mogę znaleźć naszego złota. Pieniędzy, które nasi biedni ludzie zapłacili jako podatek. A uczeń Babura zniknął z wioski tej samej nocy. Widocznie rzemieślnik przejrzał jego niecne plany. Chce zostać panem całej wioski.
I co ja mogę zrobić? Gonić złodzieja?
Obawiam się, że go nawet nie znajdziesz. Jednakże jest inne wyjście z tej trudnej sytuacji. Jest w Gipath miejsce, gdzie bardzo bogata karawana dawno temu znalazła śmierć. Gdy jeszcze inne rasy zamieszkiwały te tereny. Ludzie w wiosce wiedzą o tym, lecz tylko ja wiem dokładnie, gdzie można znaleźć złoto. Jeszcze nigdy nikomu nie wyjawiłem tego sekretu, żeby ten skromny babur nie zabrał wszystkiego. Droga tam jest nieco niebezpieczna, ale dla ciebie to będzie zaledwie spacerek. Miejsce to, zwane Złotą Doliną, znajduje się w tej części Gipath, która styka się z umarłym miastem. Na północnym zachodzie jest zakole rzeki. Dolina leży na wschodnim brzegu, gdzieś pośrodku rzeki. Jeśli zdołasz przynieść nam zawartość przynajmniej jednej skrzyni, wioska zostanie uratowana. Lecz zaklinam cię, nie wyjaw nikomu tego sekretu.
Okej, po pierwsze, jak można było przetłumaczyć to zdanie źle? Szczególnie mając wiedzę. Nie wiem, to był błąd w tłumaczeniu. Cóż, nieważne. <clears throat> Co do tego, co tu mówi na samym początku, że to nieważne, to po prostu była taka możliwość, taki dialog z Erfarem. Po prostu jedno zdanie mówił, nie wiem dokładnie jak to wywołać, żeby to się stało, ale można jedno zdanie powiedzieć, że <clears throat> po prostu Erfar mówi, że to nieważne, bo coś tam, coś tam, nie wiem już dokładnie co, ale da się właśnie to wyzwolić, dlatego to tak wyszło. Pewnie chodzi o Gorta. Po prostu nie mając tego mechanizmu, wtedy można byłoby porozmawiać po rozmowie z Gogo. Z Erfarem o tym, tak. Dobra, <laughs> trochę pomieszałem, wybaczcie. A co do tego złota, no to jak mogłeś dać ukraść złoto z podatków? Erfar, no chłopie. Zresztą w tej wiosce żyje z 20 ludzi. I po co wam te pieniądze w ogóle? Z kim wy handlujecie albo cokolwiek? Nie wiem, dziury w drogach łatacie? Chyba nie, no nie wiem, nie wiem. Naprawdę nie wiem, nie wiem. Z kim, z goblinami handlujecie? Też nie. Z jaszczurami? No już prędzej, ale też mi się nie wydaje. Więc naprawdę nie wiem, po co wam te pieniądze, ale cóż. Nieważne, nieważne, trochę takie to głupie jest, ale cóż. No i cóż, Erfar nas wysyła do Złotej Doliny, a my jako dobrzy przyjaciele Babura oczywiście porozmawiamy, ale najpierw o skradzionym złocie.
Nigdy nie uwierzę, że mój uczeń mógł okraść starszego. To po prostu niemożliwe.
Ale złota brak, tak czy nie? A to twój pracownik.
A co z tymi rozbójnikami, co? Jeśli okradają mnie, mogą także okradać starszego. Dla nich nie ma różnicy. Jestem pewien, że porwali mojego ucznia. A jeśli starszy chce znowu obwinić mnie, niech to udowodni. Inaczej, niech odwoła swoje słowa. Od tej pory nie obchodzą mnie jego problemy. Nigdy nikomu nie dałem żadnego kredytu i nie zamierzam robić tego teraz.
Nawet na broń dla kapitana i jego ludzi? A co jeśli gobliny znów uderzą?
A czy kapitan i starszy pomogli mi, kiedy moje skrzynie zostały wywrócone do góry nogami? Niech teraz mają za swoje.
Babur, ale jeśli gobliny podbiją wioskę, to tobie też nie będzie dobrze, ale <laughs> to tylko gobliny, więc na pewno nie dadzą sobie rady, szczególnie że babur ma taki fajny kamienny młotek, więc będzie rozwalał czaszki tym goblinom, więc... Tutaj był uczeń, pamiętacie? A teraz go nie ma, więc ciekawe, co się z nim stało. Już go nigdy nie zobaczymy. Ale nie wiem, co się z nim stało. <laughs> Nie wiem, może w Forgotten Astrale jest coś to wytłumaczone jakoś, nie wiem, nie wiem. Dobra, ale to była miła rozmowa z Baburem, a teraz będzie miła rozmowa z Baburem o Złotej Dolinie. Wiesz coś o tym?
Złota Dolina to słynne miejsce. Sam chciałem je odwiedzić jakiś czas temu.
Czyżby? Starzec powiedział mi, że jedynie on zna drogę.
Jak zawsze skłamał. Wielu ludzi tam poszło.
I co powiadają ci ludzie?
Kto?
Słuchaj, moja cierpliwość się kończy. Dopiero co powiedziałeś, że wielu mieszkańców wioski tam poszło.
Tak, powiedziałem, nie zaprzeczam. Ale nie przypominam sobie, żebym mówił, że ktokolwiek wrócił. Nie, czekaj, to nie do końca prawda. Jeden z nich wrócił, lecz całkiem postradał zmysły. Mamrotał coś o szkieletach, że niby pilnują złota i wykrywają ludzi. Lecz nie dzięki oczom, a jakiemuś specjalnemu zmysłowi. Tak więc po namyśle postanowiłem jednak tam nie iść. Lepiej zostawić złoto orkom, niż stracić własną głowę.
Aha, coś tu nie gra. Jeśli sam babur bał się pójść po złoto, w tym parowie muszą znajdować się naprawdę okropne niespodzianki. Może powinienem powiedzieć starcowi, żeby o tym zapomniał.
Cóż, naprawdę, to co powiedział Zak jest bardzo mądre. Ogólnie lubię ten dialog, bo szczególnie tego momentu, że <laughs> kto, wiecie o co chodzi. <laughs> Tak, ale to jest bardzo fajna teraz alternatywa. Możemy po prostu odmówić pójścia po złoto.
Ale jeśli mamy dość oleju w głowie, to to jest prawda, że w sumie jest niefajna sprawa z tym. Jeśli babur bał się iść do Złotej Doliny, więc szczególnie widać, jaki babur jest, o każdego miedziaka się chce kłócić z kapitanem i chce dać kredytu. Więc coś jest na rzeczy, to widać od razu. Więc po prostu myślę, że odmówię tego pójścia po złoto. Oczywiście pójdę po to złoto, ale chcę wam pokazać dialog, bo to jest jedna z bardzo trudnych misji. Tak więc porozmawiajmy.
Wygląda na to, że nie powiedziałeś mi wszystkiego o tym parowie. Czy to prawda, że jeszcze nikt stamtąd nie powrócił?
Cóż, w sumie tak. Ale przecież ty jesteś wybrańcem, więc możesz dokonać tego, czego nikt inny nie zdoła.
Czyli krótko mówiąc, wysyłasz mnie na pewną śmierć. Teraz posłuchaj. Nie zamierzam wyświadczyć ci tego rodzaju przysługi.
To mnie boli, oczywiście. Wybraniec sam podejmuje decyzję, lecz pamiętaj, że w takim razie inni muszą pójść do Złotej Doliny. Mam nadzieję, że nie będziesz się zbyt obwiniał, kiedy nie wrócą.
Wiesz co? Myślę, że dobrze by było, jakbyś ty poszedł i razem z tobą Gort. Wtedy bym na pewno się nie obwinał, jakbyście nie wrócili. Ech, jak można tak się zachowywać do wybrańca, tak mówić? Ja nie wiem, naprawdę nie wiem, to jest hańba. Nie? Nie, naprawdę, naprawdę, to nie powinno być miejsca, to jest bardzo, bardzo złe. Tak oszukiwać wybrańca, a potem jeszcze mu grać na sumieniu. A, cóż, dobra, ale muszę przyznać, że to będzie koniec tego odcinka. Kolejny bardzo przegadany odcinek, ale co tam? W następnym odcinku udamy się do Złotej Doliny. Nie wiem, ile nam czasu to zajmie, ile odcinków, bo mówię, to jest jedna z bardzo, ale to bardzo trudnych misji. Ta misja jest... No, muszę przyznać, że za pierwszym razem jak grałem, bo oczywiście nie przeszedłem jej, nie wiem, czy za drugim razem mi się udało tak od razu, ale bardzo opłaca się tam iść. Nie dla samego doświadczenia, ale dla satysfakcji, wiecie. Ale będzie się trzeba do tej misji przygotować bardzo. <clears throat> Dobra, to do zobaczenia.